Niezwykły podcast sportowy. Gramy historią.
Hej, hej, tu N B A. Tymi słowami w latach dziewięćdziesiątych witał się z wami Włodzimierz Szaranowicz i Ryszard Łabędź. Dziś tymi słowami witam się z wami ja. Nazywam się Tomasz Gawęcki, prowadzę na Facebooku profil o tej samej nazwie Hej, hej, tu N B A i będę dla was co jakiś czas opowiadał e, niezwykłe historie związane e, z koszykówką zza oceanu. Ja skoro lata dziewięćdziesiąte i ten chicagowski byk na mojej koszulce, to zaczniemy od historii, która wydarzyła się mniej więcej trzydzieści lat temu. W walentynki w Orlando, gdzie przybyła drużyna Chicago Bulls rozegrać spotkanie ligowe z Orlando Magic i przed meczem, kiedy drużyna byków rozgrzewała się na parkiecie, jakiś kibic wtargnął do szatni Bulls i z torby ze sprzętem Michaela Jordana ukradł koszulkę meczową z numerem dwadzieścia trzy. Więc możecie sobie tylko wyobrazić, jakież było zdziwienie Michaela, kiedy wrócił do szatni i zaczął przebierać się w strój meczowy i zorientował się, że brak jego trykotu. Wtedy w szatni zaczęła się panika, ponieważ Jordan wpadł w szał i, i, i zaczął gorączkowe poszukiwania swojego, swojego trykotu meczowego. Okazało się, że nigdzie go nie ma i najbardziej dostało się wtedy kitmanowi drużyny Bulls, ponieważ Jordan miał największe pretensje do niego, że nie zabrał rezerwowego stroju. A trzeba pamiętać, że wtedy nikt tego nie robił. Drużyny jeżdżące na wyjazdowe mecze miały ze sobą tylko jeden komplet meczowy. I zaczął, zaczął się problem, zaczął się problem, ponieważ no wiadomo, Jordan był człowiekiem, który jeśli coś szło nie po jego myśli, wpadał w szał, a to udzielało się całej drużynie i całemu sztabowi trenerskiemu. Natomiast jedyne, na co wszyscy wtedy wpadli w szatni, w szatni Byków, było to, żeby przejść po trybunach i sprawdzić, czy któryś z kibiców, którzy już gromadzili się na trybunach przed, przed spotkaniem, nie ma koszulki Jordana dokładnie w tym kolorze, w którym mieli wtedy grać, czyli w czerwonym, i czy rozmiar nie będzie pasował na Michaela. I faktycznie ludzie ze sztabu szkoleniowego Byków udali się na trybunę, pytali fanów, którzy mieli na sobie akurat koszulki Jordana, czy byliby w stanie taką koszulkę oddać na czas meczu, ale okazało się, że żadna z tych koszulek w żaden sposób nie pasuje na Michaela. A jedyne, co udało się znaleźć w torbie ze sprzętem, to była koszulka z numerem dwanaście i bez nazwiska na plecach. Michael nie chciał się za żadne skarby świata zgodzić, aby zagrać w takiej koszulce. Natomiast okazało się, że nie ma innego wyjścia, ponieważ albo nie wyjdzie na parkiet, albo zagra w tej koszulce, którą przepisy dopuszczały, ponieważ była ona w kolorze czerwonym, miała potrzebne emblematy, natomiast brak nazwiska na plecach nie był problemem. Więc po, po wielu namowach w końcu Udało się Michaela przekonać do tego, żeby wyszedł na parkiet. A jak już wyszedł, to pokazał, jak bardzo był zdenerwowany tą sytuacją, ponieważ zdobył czterdzieści dziewięć punktów w zaledwie czterdzieści siedem minut. Natomiast ta fenomenalna forma strzelecka M J'a na nic się zdała, ponieważ Byki przegrały to spotkanie sto trzydzieści pięć sto dwadzieścia dziewięć po dogrywce. I oczywiste było to, że schodząc z parkietu, to Michael będzie największym obiektem zainteresowania ze strony mediów i kiedy stanął przed kamerami amerykańskiej stacji telewizyjnej i został zapytany o tą niecodzienną sytuację, o tą koszulkę z numerem dwanaście, przebieg spotkania, jego, jego dyspozycję dnia, wściekły rzucił tylko jedno zdanie, że nigdy w życiu więcej nie zagra z tym numerem w N B A i, i faktycznie słowa dotrzymał, bo to był jednorazowy, jednorazowy przypadek. Natomiast wiele lat później, około dwa tysiące piętnastego roku, gdzieś na aukcji na amerykańskim eBayu pojawiła się ta koszulka i większość znawców, powiedzmy, tematu ko-, koszulek koszykarskich potwierdziło, że jest to ta koszulka, że jest to autentyczna koszulka z dziewięćdziesiątego roku, która została wtedy skradziona z szatni, z szatni byków. Po tym, jak zaczęło się małe dochodzenie w internecie, próbowano ustalić, kto to sprzedaje, koszulka zniknęła z aukcji internetowej i od tamtej pory ślad po niej zaginął, więc do dziś nie wiadomo, gdzie ta koszulka się znajduje. Natomiast jedno jest pewne, że osiągnie, osiągnęła już zapewne taką wartość, że jeśli faktycznie kiedyś ktoś ją będzie chciał kupić, chociażby anonimowo, to będzie musiał zapłacić naprawdę, naprawdę duże pieniądze.
Niezwykły podcast sportowy. Gramy historią.
Wracając jeszcze do tematu feralnej koszulki skradzionej wtedy w Orlando, trzeba jeszcze nadmienić tutaj i przypomnieć, że w dziewięćdziesiątym roku Chicago Bulls mimo swoich już dużych aspiracji nie zdołali nawet awansować do finału, odpadli w finale konferencji wschodniej z Detroit Pistons, czyli ze słynną ekipą Bad Boys. I to wtedy tak naprawdę zaczęła się droga na szczyt Michaela Jordana po tych wszystkich wpadkach, klęskach, porażkach, które do tej pory odnosił, nie był w stanie doprowadzić drużyny do mistrzostwa. Tamten sezon też skończył się bez pierścienia, ale już rok później Michael Jordan i Chicago Bulls pokazali całemu światu, jaka jest ich siła i tak naprawdę wtedy rozpoczęła się triumfalna droga po, po trzy tytuły mistrzowskie z rzędu, które, które wszyscy doskonale pamiętamy i o których pewnie tutaj będziemy jeszcze dyskutować i, i wielokrotnie rozmawiać, bo, bo ten temat dynastii byków z lat dziewięćdziesiątych jest wciąż, wciąż bardzo żywy.
Niezwykły podcast sportowy.
Historią.
No dobrze, mieliśmy lata dziewięćdziesiąte, mieliśmy Chicago Bulls i, i Michaela Jordana, sytuację ze skradzioną koszulką, a teraz cofniemy się troszeczkę dalej w czasie do lat siedemdziesiątych, a konkretnie do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego. I część z Was, która śledzi profil Hej Hej tu N B A, zapewne o tym czytała. Jeśli są wśród słuchających ci, tacy, którzy, którzy nie mieli o tej historii pojęcia, to chętnie Wam ją tutaj przytoczę. Więc w tym wspomnianym tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku w czasie draftu do N B A została wybrana przez drużynę New Orleans Jazz niejaka Lucia Harris. I tak, to nie jest pomyłka z mojej strony. To była kobieta. To była kobieta. Została wybrana z pełną świadomością, bo sztab trenerski chciał mieć w swojej ekipie jakiś element zaskoczenia. E, przepisy wtedy zezwalały na grę, e, kobiet razem z mężczyznami, o dziwo. Trzeba pamiętać też, że Women N B A wtedy jeszcze nie istniała, bo powstała dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Natomiast Lucia Harris, y, była pierwszą oficjalnie wybraną kobietą w drafcie, która prawie przystąpiła do rozgrywek ligowych, ponieważ w wakacje tuż przed rozpoczęciem sezonu, kiedy zbliżał się termin obozu przygotowawczego drużyny Jazz, Lucia Harris zaszła w ciążę i niestety <laughs> odmówiła e, udziału w obozie przygotowawczym, co jednoznaczne było z tym, że, że nie wystąpi w drużynie jazzmenów w nowym sezonie. Niemniej jednak cały czas jest to pierwszy, jedyny do tej pory przypadek, gdzie kobieta została oficjalnie wybrana w drafcie i miała potencjalnie okazję zagrać w N B A. Nie doszło do tego, ponieważ, no tak jak już wspominałem wam tutaj wcześniej, zaszła w ciążę i, i, i zrezygnowała z dalszej kariery koszykarskiej. Natomiast ciekawostką jest to, że wtedy w tej drużynie jazzmenów największą gwiazdą i jedną z w ogóle z największych postaci w historii koszykówki N B A był Pete Maravich. To był człowiek, który zachowywał się na parkiecie jak prawdziwy Houdini, jak David Copperfield. To był człowiek, który czarował, czarował świat i Amerykę swoimi, swoimi zagraniami i on sam wtedy wypowiadał się w takim tonie, że nie ma nic przeciwko temu, żeby, żeby grać w jednym zespole z kobietą. A trenerem tego zespołu wtedy był również legendarny niegdyś koszykarz Los Angeles Lakers Elgin Baylor, który mimo tego, iż wielokrotnie grał w finałach N B A z drużyną Lakers, nigdy tego tytułu nie zdobył, a kiedy zakończył karierę rok później, Lakersi zostali mistrzami.
Niezwykły podcast sportowy. Gramy historią.
Kończąc historię pani Harris, trzeba, trzeba tutaj jeszcze dopowiedzieć to, że, że faktycznie urodziła szczęśliwie dziecko, rezygnując równocześnie ze swojej kariery koszykarskiej. Ja mam tylko prywatnie nadzieję, że była bardzo szczęśliwa w roli mamy, bo tak naprawdę niewiele zabrakło, aby ta historia miała zupełnie, zupełnie inny tor, bo wyobraźmy sobie, że faktycznie ona rozpoczyna sezon N B A i, i, i gra razem z facetami, więc to by było ciekawe, jakby wtedy wyglądała liga i jak liga wyglądałaby dziś, bo jeśli wtedy kobieta zagrałaby w sezonie, to podejrzewam, że w kolejnych latach pojawiłyby się kolejne. Natomiast tego się już, tego się już nigdy nie dowiemy, ale pozostaje taka fajna ciekawostka, fajna historia związana z N B A i, i, i z tym, jak to wszystko mogło się potoczyć, jak to wszystko mogło wyglądać. Ale jak mówię, tego się już nigdy więcej nie dowiemy, natomiast w kolejnych, w kolejnych odcinkach będę starał się wam przytoczyć kolejne ciekawe historie, mało znane, gdzieś niezbyt szeroko komentowane. Jeśli wy macie pomysł, o czym wy chcielibyście posłuchać, to ja chętnie, chętnie wysłucham waszych propozycji i, i, i wybiorę te najciekawsze i w kolejnym odcinku wtedy zaprezentuję wam to, o czym sami chcecie posłuchać, a tymczasem żegnam się, Tomasz Gawęcki, hej hej, tu N B A, do usłyszenia i do zobaczenia.
Niezwykły podcast sportowy. Gramy historią.